No co tam, Halincia, żeś mnie wołała?
Wujek John dzwonił ze Stanów. Zbyszki chcieli dolarów, pytał się, czy też nam ma dosłać na święta.
A to skąpiradła. A tak niby im się dobrze wiedzie, tak niby na zakładzie mu podnieśli, co? Wyszło szydło z worka. Czekaj, Halincia, załatwim to inaczej. W tym roku to my, Halincia, do wuja paczkę wyślem. O, zobacz, Halincia, wyślę wujowi szklaneczki z koszyczkiem. Tam takich nie mają.
Owiń to w to, żebyś nie potłukł.
Dobra, dobra, już się nie ma. Wyślę wujowi ciepłe skarpety, to że mnie przywiózł spod samiuszkich Tatr ostatnio z Zakopca.
Ale to twoje stare skarpety, które żeś sam używał.
Oj, to wiem ja, to wiesz ty. Wujo nie musi tego wiedzieć.
A może ja mu pierogów zapakuję też z Polski, byśmy mu wysłali.
Nie, jedzenia ponoć nie można, Halincia, wiesz? Ale ja tu żem mu popakował już fajnych gadżetów.
A przez granicę to jak to przejdzie?
A to już się nie martw, te wszystkie sprawy celne to Epaka załatwia. To już nie te czasy, Halincia.
Dobra, paczka, ile to jest? 10 kilo to waży. Polska, Stany Zjednoczone, niech leci.
Oj, Halincia, powiem ci, aż się lepiej jakoś czuję. No, kto by jeszcze parę lat temu pomyślał, że my do Ameryki będziemy paczkę nadawać.
A czemu?
O, za wielkie wodę. Słuchaj, mówiłem ci, teraz Ameryka to u nas. Trochę mnie podnieśli, trochę się coś zakombinuje, no i dobrze się żyje. No, zaraz idę do Zbyszka zadzwonię, powiem mu.
O, już może nie dzwoń.
Powiem mu, że przed chwilą Epako paczkę do Stanów wysłał. Niech wie, że się dobrze żyje. No. Halincia, wuja to oszaleje z radości. Ty, a może on w końcu weźmie i nas zaprosi do Stanów?
O, patrz.
Ty, ja idę i się zaczynam uczyć amerykańskiego.